Witam serdecznie na moim kanale eLeR Creative. Kontynuujemy rozgrywkę w Dooma z map packiem Crumpets, Guncasterem oraz Doom Krakken's Monster. Trochę sobie w międzyczasie tutaj ogarnąłem parę tych czarów.
Always good to see you, tough guy.
Więc mniej więcej już wiem, co i jak robi. To jest taka fala ognia. Ciężko to jest ogólnie. Nie będę ukrywał, że jest inaczej. Moment. Ok. Zapiszmy sobie, bo fajnie nam poszło. No dobra, idziemy z tym chyba. Pozbierajmy co się da, fanty wszystkie. Ajajaj, moment, może to otworzymy po prostu. O. I się nie będziemy z towarzystwem cackać. Kurczę, widzę, że map pack charakteryzuje się takimi małymi levelami z dość złożoną architekturą i dużą ilością wszelakiego plugastwa. Gdzie on jest? Ajajaj. No to jest to, o czym właśnie mówię. Nic go nie... Na dodatek nie jestem w stanie trafić.
Dobra. Skubany, no co za łoś. Tutaj chyba żyćko miałem. Czy ja się już wystrzelałem? Naprawdę? Serio? To z czego ja teraz będę walił do tych kolesi? To jest... Co to było? Coś mi trafiło? Serio? Jak on... Przecież go zabiłem. Co jest grane? Co tu się dzieje? Moment. Jest na szczęście sklep i możemy kupić sobie tu amunicję.
A smoking hot dragon in
A, chyba w drugą stronę trzeba było.
Always wanted to you know it's gonna get a bit raunchy later.
Dobra, na razie tyle. Zobaczymy, jak to pójdzie.
You're the boss of the.
Musimy z shotguna korzystać. O, niby tu jest amunicja, ale zanim tam dojdę, to mnie tu wszyscy po prostu rozniosą. Może zapiszmy <laughs> sobie. No i trudne poziomy są, nie będę ukrywał, że jest inaczej. O, właśnie o tym mówię. No kurczę, to ja miałem być ten kolo, co wszystkich rozpierdala. Halo. Serio? Co to za kozak? Gdzie jest ten frajer pompka? No. To nie tak miało być, proszę państwa. To ja miałem tu siać mord i zniszczenie. A póki co to mnie byle łajza mnie to bije, no. Tu gdzie mnie to zaprowadzi? No tutaj znowu szykuje się jakaś zasadzka.
Co? Co jest? Kurczę, no naprawdę. Dobra, zdjęty. A ten co znowu? Dobra. Zapiszmy to sobie. Kurczę, widzę, że no hardcore. Złoto, dawaj złoto, złoto. Dobra. Z pojedynczego go już pociągniemy. Znowu? Weźcie ludzie, uspokójcie się. To krok tu normalnie jest jakaś chamska zasadzka. Dawaj. Strach iść. Żeby ci tu zaraz nie zaciukali. Dobra. Co nam tu dało, że tu doszliśmy? To są schodki jakieś w tym miejscu. Dobra. O, ty gnoju. Dobra, już powoli zaczynam się wczuwać w klimat. Dawaj, szmal. A jak to zdobyć bez latania? No, tu mogę wejść. Zapiszmy. <laughs> Bo dawno tego nie robiliśmy. A la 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 la. O la la la. Taktyczny odwrót. Co tu się dzieje?
Dobra. Też potrafię czarować gnoju. Nie myśl sobie. A ty skąd się tu wziąłeś? To on go przywołał? Przywołuje. Co za menda społeczna. Zapiszmy. A nawet to pani będzie strzelał, to ty długo nie pograsz. To życzko, ale coś czuję, że nic się nie dzieje, niemożliwe. Aż jest... O ty, co za gość. Co to za jakieś jajo. Zabiłem go przynajmniej. Nie wiem, czy tu można wejść, czy nie. Ja potrzebuję złota, chłopaki.
Jak tam stoimy z amunicją? Trochę tu ciasno na używanie tego typu arsenału, ale cóż zrobić? Co teraz? Skończyła mi się koncepcja. Mam czerwony klucz. A, tutaj. O ja pierdykam. Uciekaj, człowieku, tudzież smoku. Ale strzelam. Serio? Nie mam czegoś. Moment.
You just interrupted my Kama Sutra session. Nah, I'm just kidding.
To bym chciał kupić.
What do you require? Hope that helps. You're the best.
Myślę, że z tym damy radę. No właśnie. Jeszcze drugi pacjent został, już dobrze, dokładnie umie liczyć. Dziękuję. No powiem, nie rozpieszcza nas ta gra w ogóle. Ale co mi to dało, że to uruchomiłem? Tak w ogóle to zapisz, człowieku, bo zaraz znowu wykitujesz i... Dobra. Co dalej, proszę państwa? A, tutaj przecież w ogóle mnie nie było jeszcze. Zaraz coś tu na mnie wyskoczy, jakieś...
Dobra. I co? Potwory wszystkie, sekret jeden został. Jakoś nie mam ochoty tu szukać sekretów, szczerze powiedziawszy. Dobra, wchodzimy. No, wow, powiem, ciężkie są te mapy. Mody na potwory też robią robotę. Ale daliśmy rady. Zatem co? Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.